Zauważyłem taki problem wśród osób, które mają nisko rozwinięte umiejętności społeczne, że gdy masz kolegę i gdy go wprowadzasz w, wśród swoich innych znajomych, czyli masz kolegę i idziesz z nim y, spotkać się ze swoimi innymi znajomymi i on za bardzo nie umie się y, z nimi zbudować relacji, wejść z nimi w interakcję, to zauważyłem, że dużo osób popełnia taki błąd, popełnia taki, robi taki problem, że próbuje budować z nimi relacje poprzez negację, wyśmiewanie, robienie beki z ciebie. Bo jakby co do ciebie czuje się już bezpiecznie, wie, że może sobie na więcej pozwolić i tak bardzo ogranicza go, ograniczają go jego lęki, frustracje, brak doświadczenia, umiejętności, że tak sobie niby podśmiechuje, tak sobie niby żartuje e, z ciebie, z nimi. I w ten sposób próbuje się z nimi zakolegować. Totalnie nie tędy droga. W ten sposób tylko utrwalasz w sobie negatywne nawyki i w przyszłości w ten sposób będziesz opierać swoje inne relacje na podstawie oceniania innych, obgadywania innych. I też będziesz przyciągać do siebie w ten sposób osoby, które mają z tym problem, więc tym bardziej nie wyjdziesz z tego i nie uda ci się tego przepracować.